Dzień dobry, witam Państwa w dniu dzisiejszym na webinarze dotyczącym oferty Powiatowego Urzędu Pracy w Jaworznie w zakresie rozwoju zawodowego pracowników oraz osób wykonujących inną pracę zarobkową bądź działalność gospodarczą w wieku czterdziestu pięciu lat i powyżej. Jest to oferta skierowana do osób zarejestrowanych w Powiatowym Urzędzie Pracy jako osoby poszukujące pracy, pracujące, żeby Państwo, pracownicy mogli skorzystać z tej formy wsparcia, o której dzisiaj będę Państwu mówiła, czyli szkoleń i studiów podyplomowych. Musicie Państwo zarejestrować się w Urzędzie Pracy. Jest kilka form możliwości rejestracji w Powiatowym Urzędzie Pracy w Jaworznie. Jedną z nich jest między innymi rejestracja poprzez platformę Praca kropka gov za pomocą profilu zaufanego. W przypadku, gdyby osoba nie miała profilu zaufanego, a chciałaby dokonać rejestracji w formie elektronicznej, również jest taka możliwość rejestracji przez platformę Praca kropka gov bez profilu zaufanego. Ewentualnie, jeżeli ktoś z Państwa nie ma możliwości elektronicznej rejestracji w Urzędzie Pracy, ma możliwość nawiązania kontaktu telefonicznego z pracownikiem, z pracownikiem działu rejestracji. Za chwileczkę podam Państwu numer telefonu i w ten sposób umawia się osoba na konkretny dzień, konkretną godzinę celem dokonania rejestracji w tutejszym Urzędzie Pracy. Jeżeli chodzi o rejestrację, jest też taka możliwość w przypadku zgody pracodawcy, aby pracownicy Urzędu Pracy zgłosili się do pracodawcy i w miejscu pracy osób pozyskali dokumenty od osób, które, które chcą się zarejestrować w naszym Urzędzie Pracy, a na podstawie tych dokumentów dokonali rejestracji. Gdyby Państwo mieli jakieś pytania odnośnie rejestracji, podam Państwu numer telefonu kierunkowy trzydzieści dwa sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden dziewięćset trzydzieści jeden bądź też końcówka dziewięćset trzydzieści dwa. Pod tymi numerami telefonu możecie Państwo dopytywać o szczegóły dotyczące rejestracji. Po dokonaniu rejestracji w Powiatowym Urzędzie Pracy w Jaworznie możecie, możecie Państwo korzystać z propozycji Urzędu Pracy w zakresie rozwoju zawodowego. Pierwszą, którą Państwu przybliżę, to są szkolenia. Szkolenia realizowane są po to, aby osoba uzyskała, uzupełniła lub doskonaliła swoje umiejętności bądź kwalifikacje zawodowe, które to kwalifikacje, umiejętności będą niezbędne przy wykonywaniu dotychczasowej pracy, bądź też przy zmianie stanowiska pracy, ewentualnie przy podejmowaniu zatrudnienia u innego pracodawcy. Aby skorzystać z tej formy wsparcia, osoba składa wniosek o sfinansowanie, o skierowanie na szkolenie. W tym wniosku osoba określa rodzaj szkolenia, z którego chciałaby skorzystać, zakres tematyczny oraz uzasadnia, w jakim celu ukończenie, w jakim celu chce być pokierowana na danego rodzaju szkolenie. W przypadku szkoleń realizowanych przez powiatowe urzędy pracy. My jako urzędy pracy nie organizujemy fizycznie szkoleń, tylko zlecamy organizację szkoleń instytucjom szkoleniowym. To są instytucje wpisane do rejestru instytucji szkoleniowych prowadzonych przez dany wojewódzki urząd pracy. Stąd też, jeżeli osoba chciałaby być pokierowana do konkretnej instytucji szkoleniowej, ponieważ instytucja przeprowadza szkolenia na wysokim poziomie w odpowiednim terminie dogodnym dla osoby, jest taka możliwość, żebyśmy my jako pracownicy Urzędu Pracy przy weryfikacji i rozeznaniu usług szkoleniowych do, tego, do danego szkolenia wzięli pod uwagę tą konkretną instytucję szkoleniową i dokonali w niej rozeznania możliwości zorganizowania szkolenia ze środków publicznych. Urząd Pracy, wybierając instytucję szkoleniową, w której będzie realizowane szkolenie, bierze pod uwagę kilka kryteriów. Między innymi badamy, czy instytucja szkoleniowa posiada certyfikat jakości usług, czy posiada doświadczenie w prowadzeniu danego rodzaju usług szkoleniowych, czy kadra dydaktyczna posiada kwalifikacje i doświadczenie dostosowane do zakresu szkolenia, które będzie w danej instytucji szkoleniowej realizowane. Jeżeli instytucja szkoleniowa spełnia te warunki, podpisywana jest umowa z tą instytucją szkoleniową między Urzędem Pracy a instytucją szkoleniową. Na podstawie tej umowy osoba jest kierowana w celu odbycia skierowania, w celu odbycia szkolenia. Urząd Pracy wydaje osobie skierowanie na szkolenie, z którego to skierowania wynika, jakie są prawa i obowiązki osoby kierowanej na szkolenie. I na tej podstawie i zawartej umowy z instytucją szkoleniową Urząd Pracy finansuje koszty tego szkolenia. W przypadku, gdyby osoba przerwała szkolenie z własnej winy, ponosi konsekwencje tego przerwania, mianowicie do, zwraca koszty szkolenia, czyli kwotę, jaką Urząd Pracy na podstawie zawartej umowy musi zwrócić instytucji szkoleniowej. Po zakończonym szkoleniu osoba otrzymuje dokument potwierdzający, że ukończyła szkolenie i nabyła kwalifikacje zgodne z kierunkiem szkolenia. Istotną kwestią jest też to, że szkolenia, które są realizowane ze środków publicznych, powinny być realizowane w liczbie godzin co najmniej dwadzieścia pięć tygodniowo. W przypadku, gdy szkolenie ma w swoim zakresie mniejszą liczbę godzin, jest również możliwość organizacji takiego szkolenia pod warunkiem, że liczba godzin wynika z przepisów szczegółowych. Kolejną kwestią, jaką chciałam dzisiaj poruszyć, to jest możliwość finansowania studiów podyplomowych. W przypadku studiów podyplomowych osoby również Po dokonaniu rejestracji w Powiatowym Urzędzie Pracy mogą się ubiegać o finansowanie tych studiów podyplomowych, które, które są im niezbędne do podjęcia bądź kontynuowania zatrudnienia. Urząd Pracy również opiniuje ten wniosek, tak samo jak w przypadku wniosku o skierowanie na szkolenie, opiniuje ten wniosek pod kątem zasadności i celowości sfinansowania danej formy wsparcia. Następnie zawiera umowę, ale z osobą zarejestrowaną jako poszukująca pracy. Ta umowa określa zarówno prawa i obowiązki osoby, która ma finansowane studia podyplomowe oraz reguluje kwestię dokonania opłaty za studia podyplomowe, ponieważ w przypadku finansowania przez urzędy pracy studiów podyplomowych kwota należna za studia jest przelewana bezpośrednio na konto uczelni. Również są konsekwencje w przypadku, gdyby osoba nie ukończyła studiów z własnej winy, zwraca wydatki poniesione na finansowanie tych studiów. To są najważniejsze informacje, które chciałam Państwu przekazać na temat możliwości rozwoju zawodowego osób w wieku czterdzieści pięć lat i powyżej. Być może macie Państwo jakieś pytania. Bardzo bym prosiła o, o pytania, chętnie odpowiem na nie.
Dzień dobry, Mateusz Łętowski z tej strony.
Dzień dobry.
Dzień dobry Pani Edyto. Mam takie pytanko, jeżeli osoba, dany pracownik e, przychodzi do Was zarejestrować się, tak, do Urzędu Pracy, to jaki w tym czasie jest jego status, jeżeli się zarejestruje u Was?
Witam. Tak. Osoba po dokonaniu rejestracji w Urzędzie Pracy, jeżeli jest osobą pracującą, jest zarejestrowana jako osoba poszukująca pracy z tytułu zatrudnienia.
Okej, czyli specjalnie się tu w stosunku pracy nic mu się to nie zmienia.
Nic się nie zmienia w stosunku pracy. Jest też możliwość kontaktu z osobą po dokonaniu rejestracji, kontaktu telefonicznego, w związku z tym nie ma konieczności, żeby osoba zgłaszała się do Urzędu Pracy na terminy. W kwestii stosunku pracy nic się nie zmienia.
Okej, bardzo dziękuję za informację.
Dziękuję. Czy mamy jeszcze jakieś pytania, wątpliwości?
To jeszcze może jedno pytanko. Po zarejestrowaniu się takiej osoby i taka osoba zgłasza potrzebę e, przekwalifikowania się bądź podniesienia kwalifikacji, e, jak to fizycznie wygląda?
Tak?
On zgłasza tą potrzebę do państwa i czy, czy, czy składa jakiś dodatkowy wniosek? Jak to jest w praktyce?
Oso- już, już informuję. Ja podam za chwileczkę numer telefonu do mnie, jeżeli osoba będzie zainteresowana zarówno rejestracją w urzędzie jako osoba poszukująca pracy w wieku czterdzieści pięć plus i zainteresowana rozwojem zawodowym, to bardzo bym prosiła o kontakt ze mną. Natomiast Generalnie osoba rejestruje się i składa wniosek o skierowanie na szkolenie. Ten wniosek podlega opiniowaniu, jak wcześniej mówiłam. Jeżeli mamy wybraną instytucję szkoleniową, podpisujemy z nią umowę i na tej podstawie wydajemy osobie skierowanie na szkolenie. Będziemy się starali na pewno w sposób elastyczny ustalać terminy szkoleń i terminy odbywania zajęć, tak aby praca, którą osoba wykonuje, nie kolidowała ze szkoleniem, chyba że będzie zgoda pracodawcy, żeby szkolenie odbywało się w godzinach pracy, to również będziemy się starali tak ustalać termin szkolenia i godziny odbywania zajęć, żeby, żeby zarówno pracodawca, jak i osoba była usatysfakcjonowana.
Okej, a czy na stronie internetowej można znaleźć gdzieś taki wniosek, który taki pracownik musi wypełnić?
Mamy, tak, mamy na stronie internetowej wniosek o skierowanie na szkolenie. Jak najbardziej można ten wniosek sobie pobrać. Ewentualnie, jeżeli osoba będzie miała problemy z odszukaniem dokumentu, to tak jak wspomniałam, ja podam numer telefonu. Prosiłabym wówczas o kontakt telefoniczny, jest możliwość również przesłania na maila taki wniosek, także jak najbardziej służymy tutaj pomocą.
Mhm. Czy ten wniosek jest taki prosty, czytelny jak każdy, czy jest bardzo prosty?
Wniosek jest bardzo prosty, ponieważ składa się z trzech elementów.
<laughs>
Osoba określa nazwę szkolenia, określa zakres tematyczny, jaki chciałaby, żeby był w trakcie szkolenia realizowany. Oczywiście, jeżeli nie miałaby możliwości pozyskać dokładnego zakresu tematycznego, tutaj jest możliwość z, nas, z naszej strony pomocy. I trzeci element, który osoba uzupełnia we wniosku, to jest uzasadnienie potrzeby kształcenia zawodowego. To są trzy elementy, które osoba uzupełnia we wniosku.
Mhm. Okej. I zgody pracodawcy na to nie wymaga.
Zgody pracodawcy my nie wymagamy, natomiast jeżeli osoba będzie miała jakieś preferencje co do godzin szkolenia, to jak najbardziej tutaj my w sposób elastyczny będziemy podchodzić do tematu, bo nie każda osoba, która będzie się szkoliła, musi być w kontakcie z aktualnym pracodawcą.
Mhm.
Może być też taka sytuacja, że osoba będzie chciała zmienić zatrudnienie, miejsce pracy i też ma możliwość skorzystania z tej formy wsparcia, po oczywiście wcześniejszym uzasadnieniu celowości sfinansowania szkolenia czy studiów podyplomowych.
Dziękuję bardzo za.
Ja również dziękuję bardzo. Czy mamy jeszcze jakieś pytania? To może na koniec, co prawda powinnam rozpocząć tym, aczkolwiek skoro tego nie zrobiłam, to, to na koniec ja się przedstawię. Moje nazwisko Edyta Wojkowska-Truś, jestem pracownikiem działu rozwoju zawodowego i promocji Powiatowego Urzędu Pracy w Jaworznie. Gdyby Państwo mieli jakieś pytania, zapraszam Udzielimy odpowiedzi i pomożemy rozwiązać problem. Numer telefonu trzydzieści dwa kierunkowy sześćdziesiąt jeden osiemdziesiąt jeden dziewięćset szesnaście. Zapraszam do kontaktu telefonicznego, ewentualnie końcówka dziewięćset siedemnaście numeru telefonu. Gdybym nie była uchwytna w danym momencie, jak będziecie Państwo dzwonić, będę odzwaniać. Z moich, tak?
Ja jeszcze chciałam pytać o jedną rzecz, nie słychać mnie, tak? Czy jest jakiś katalog tych szkoleń, czy po prostu pracownicy sami mogą wyjść z jakąś propozycją?
Tak, tak. Jeszcze raz bym prosiła o zadanie pytania, bo nie słyszałam początku.
Czy jest katalog jakichś tych szkoleń, które Państwo macie w ofercie, czy pracownik może sam wyjść z jakąś propozycją, w czym chciałby podnieść swoje kwalifikacje?
Już, już powiem. Na rynku usług szkoleniowych jest bardzo dużo szkoleń. W związku z tym Urząd Pracy nie ma katalogu zamkniętego szkoleń, z których możecie Państwo korzystać. Osoba wybiera sobie kierunek szkolenia, ale ten kierunek szkolenia nie może być przypadkowy. Tak jak na początku wspomniałam, osoba wybiera szkolenie w celu uzupełnienia kwalifikacji zawodowych, zdobycia nowych kwalifikacji zawodowych, tak aby mogła utrzymać stanowisko pracy bądź zmienić stanowisko pracy, ewentualnie zmienić miejsce pracy. Tak? Musi być uzasadniony cel sfinansowania danej formy wsparcia. Musimy też pamiętać o tym, że te szkolenia, o których dzisiaj mówię, i formy wsparcia powinny być finansowane w bieżącym roku, więc mówimy o szkoleniach, które powinny się rozpocząć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i zakończyć w tym roku, ponieważ jest to działanie i oferta Urzędu Pracy na bieżący rok, dwa tysiące dwudziesty pierwszy.
Dziękuję.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?